Cześć, witajcie, jestem Davczo i witam was w kolejnym odcinku Kariery Portsmouth. Zaczynamy dzisiaj oczywiście drugi sezon, tak więc przed nami okienko. No i na pewno postaramy się wzmocnić. Mam tutaj przygotowaną kartkę z waszymi propozycjami. No, ale zaczniemy oczywiście tutaj od wiadomości, a także od pokazania wam, ile pieniędzy dostaliśmy. No dwa i pół miliona, jak dla mnie jest to bardzo mała kwota, jak za taki świetny sezon. No dojście do finału F A Cup, do tego e, zwycięstwo w lidze, no nie wiem, no powinniśmy według mnie więcej otrzymać. No i pisaliście jeszcze, że za ten F A Cup my się dostaniemy do Ligi Europejskiej, natomiast póki co nic tu nie ma i nie wiem, czy musimy czekać, e, aż będzie losowanie grup, e, czy może jednak e, nie wystąpimy, bo wiem, że tak jest, że za zwycięstwo właśnie w F A Cup no idzie się do europejskich pucharów, natomiast e, my go nie wygraliśmy Arsenal, tylko nie wiem, jak to wygląda w przypadku, gdy Arsenal sobie zapewnił na przykład mm, awans właśnie do Ligi Mistrzów, czy też Ligi Europy z Ligi. Czy wtedy biorą jakby kolejną osobę, znaczy drużynę z Ligi, czy wtedy my wchodzimy jako finalista pucharu. No nieważne, okaże się już niebawem. My tutaj zaczynamy od wiadomości. Cel w lidze to jest wygranie ligi, tak więc wysoki cel już tutaj przed nami postawiony, budżet znamy, natomiast w pucharze jedna szesnasta, myślę, puchar całkowicie do spełnienia, o tą ligę na pewno będzie ciężej. No i okej, może na początek jeszcze wyznaczmy tutaj zawodników do trenowania, zanim zaczniemy. Może ten młody zawodnik McGillivray, do tego Lookman, stwarzanie szans, niech ćwiczy tam te strzały ze skrzydłowych, czyli Adams. No następnie chciałem jeszcze trenować Woodmana. Oczywiście on będzie w każdym treningu brał udział. No i jeszcze jakiś obrońca, nie wiem, czy ten Henry, czy może Palmer. Niech będzie Palmer póki co, potem się ich wymieni. No i okej, tak będzie wyglądać póki co e, trenowana piątka. Oczywiście będziemy wszystko zmieniać, fajne, fajnie Woodman i Adams na A, e, gorzej tam z Palmerem. Ale okej, lecimy dalej, w sumie nie wiem, po co to przesymulowałem, trzeba złożyć tam e, propozycję o transfer, ale mamy tutaj jeszcze przedsezonowy turniej, tak więc wystąpimy w tym, gdzie najwięcej pieniędzy jest. E, z nadzieją, że jeszcze chociaż uda się lekko ten budżet powiększyć. No ale przechodzimy już do transferów, ja tylko tutaj wezmę moją ściągę, e, bo mam tutaj właśnie, tak jak mówię, wypisanych tych zawodników, e, którzy najczęściej się pojawiali i którzy są, <clears throat> że tak powiem, no, do wzięcia, bo jednak pojawiały się takie propozycje jak, nie wiem, Odegaard czy Linetty, no to jednak to nie są zawodnicy, nie dość, że nie pasują zbytnio do nas, są poza tym oklepani mocno, a poza tym no nie mamy za dużo pieniędzy właśnie, tak więc zacznijmy od pozycji środkowego obrońcy, bo na tę pozycję na pewno chciałbym kogoś kupić. No i zaczynam od e, środkowego obrońcy Gokana Güla, jest to <clears throat> siedemnastolatek z V F L Bochum. No i za niego myślę możemy dać na początek osiemset tysięcy, będziemy... Aj, osiem bym dał milionów. Myślę, że będziemy zwiększać te kwoty, jeżeli kluby się nie będą godzić. No bo nie ma wcale jakiegoś wysokiego overalla, do tego jest młody, tak jak mówię.
Kolejnym zawodnikiem jest zawodnik, który już u nas występował na wypożyczeniu. Jego chciałbym też ściągnąć. Jest to Matt Clark, on ogólnie z Ipswich Town, no i jak widzicie całkiem spoko ma te staty, sześćdziesiąt sześć oceny ogólnej i dziewiętnaście lat, tak więc jego wartość to coś około miliona, tak więc chyba milion musimy tutaj złożyć, właśnie Ipswich. No i mam jeszcze wypisanych tutaj dwóch zawodników. Ogólnie pisaliście też o Boscaglim, aczkolwiek on jest warty dwa trzy miliony, tak więc jego tutaj no niestety nie biorę pod uwagę póki co, bo nie mamy aż takiego wysokiego budżetu. Może w połowie sezonu, czy nie wiem, jak będziemy mieli więcej pieniędzy, zobaczymy. No póki co niestety to jest zawodnik nie na nasz budżet, no ale okej. Paddy McNair, za niego także dam tutaj milion na początek. Zobaczymy, czy się Manchester zgodzi. No jeżeli nie, no to oczywiście e, zwiększymy tą kwotę. No i ostatni zawodnik, e, jest to zawodnik Atletico Madryt, środkowy obrońca, i jest to Hernandez, tylko jego się jakoś dziwnie pisze. E, nie wiem, czy go tak znajdę. E, Hernandez, no i właśnie, chyba tak go nie znajdę, będę musiał mm, wyszukać bo, go po klubie jakby. E, czyli oczywiście Liga B B V A. No i potem klub Atletico. No nie mamy za dużo pieniędzy właśnie, no spodziewałem się większej kwoty. E, oczywiście jeszcze dojdzie nam tam za turniej, muszę za chwilę jeszcze wystawić tego jednego zawodnika. E, okej, Lucas Hernandez, właśnie go ch- chciałbym kupić. No i dajmy też milion póki co za niego, e, tak jak mówię, tylko z nim będzie ciężej, bo on ponad ma tutaj mm, czterdzieści tysięcy tygodniówki, tak więc no niesamowicie by to obciążyło nasz budżet. Ale zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Czas przejść tutaj do zawodnika, którego polecaliście na środek pomocy. E, aczkolwiek z nim chyba poczekam, bo on jest więcej warty i no, za niego będzie trzeba więcej włożyć. Jest to oczywiście Loftus-Cheek. E, no ale tak jak mówię, poczekajmy jeszcze. No i kolejny taki zawodnik, e, tym razem na skrzydło, bo na tą pozycję także chciałbym tutaj wzmocnić się. E, jest to Bailey, zawodnik e, chyba z Genk, coś takiego w Belgii oczywiście. E, no tylko za niego także chyba tutaj trzeba by więcej wyłożyć, ale damy póki co może półtorej miliona. E, jeżeli się nie zgodzą, to albo zwiększymy kwotę, no albo poczekamy na większą, e, na większy budżet, tak więc mm, jeszcze jeden zawodnik na tę pozycję. On ogólnie jest niby lewym pomocnikiem, e, aczkolwiek może występować na obu skrzydłach, tak więc tutaj nie ma żadnego problemu. E, no jest to Demarai e, Gray, jego poprzedni klub to Birmingham City, on ogólnie w rzeczywistości przyszedł w zimę właśnie tą do, no do Leicester, tak więc za niego także złóżmy półtorej miliona, aczkolwiek wątpię, że się tutaj Leicester zgodzi i będzie trzeba chyba zwiększyć kwotę, no ale okej. Tak więc to będzie tyle co do wysyłanych propozycji. Jeszcze teraz chciałbym sprzedać tutaj e, zawodników. E, mm, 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 według tygodniówki dajmy.
Eee, Woodman kupiony w tym sezonie, Boko, o tu jest Boko. Eee, jego do listy, albo na, dajmy na wypożyczenie póki co na dwa lata. Eee, może ktoś się zgłosi, jeżeli nie, to się wystawi go na sprzedaż. No a my czekamy na odpowiedź. Jeszcze tutaj trening. Oxforda muszę dać w ogóle do tego treningu, ale to może za chwilę. Do tego jeszcze ten Henry. E, I właśnie Eina jeszcze trzeba trenować, tak więc tutaj za chwilę pozmieniam tych zawodników. A my czekamy na odpowiedzi tych klubów, czy któż, ktoś się w ogóle e, zgodzi na... No właśnie, Ipswich Town przyjął milion właśnie za Clarkę, tak więc e, no prawdopodobnie to ten zawodnik znowu zagości u nas, u nas, ale już na stałe, nie na wypożyczenie. E, ogólnie nie ma dzisiaj kamerki, no bo jest e, wcześnie rano, ja się jakoś źle czuję, tak no nie ma sensu myślę e, na chama tej kamerki tutaj pchać. E, W V L Bochum odrzuca za Goka Gyla, e, tak samo tutaj za obu skrzydłowych odrzucałem te kluby, tak więc musimy zwiększyć tutaj do dwóch milionów, e, chociaż nie wiem, czy to cokolwiek pomoże, zobaczymy. No i oczywiście czekamy na spotkania w tym pucharze przedsezonowym, bo tam jakieś dodatkowe pieniądze na pewno na nas czekają, a one są jak najbardziej w tej sytuacji potrzebne, tak więc czekamy. No tych zawodników chyba sobie już odpuszczę, skoro mamy tutaj e, przyjętą ofertę od Ipswich Town. E, tylko co? Koniec wypożyczenia Oxforda? Jak to? Przecież ja go wykupiłem w poprzednim sezonie. O co tutaj chodzi? Czemu on wrócił do West Hamu? No nie wiem, o co tu dokładnie chodzi. Przecież jak dobrze pamiętacie, ja go wykupiłem. No a tak to nie wiem, spróbujemy go jeszcze tutaj może wypożyczyć znowu, no ale jednak trzeba będzie zwiększyć tą kwotę, a to niezbyt mi odpowiada. No ale jestem przekonany. Jeszcze tutaj szybkie takie cięcie podczas montażu, bo niestety, no jak zauważycie tutaj w tle, no ja tego zawodnika wykupiłem, nie wiem dlaczego E A nam go zabrało, no ale cóż, nic na to niestety nie poradzę. Że ja go wykupiłem. O, ale jeszcze tutaj znowu przed chwilą bardzo zły news, a tutaj dobry, że wystąpimy w Lidze Europy, tak więc będą pieniądze na, no, na kolejnych zawodników, no ale jednak no dość martwi mnie to, że gdzie jest mój e, Oxford, no przecież ja go wykupiłem, jestem przekonany, że Woodmana i Oxforda za jednym razem kupowałem obydwóch e, po wypożyczeniu, nie wiem, no jeszcze aż, aż sobie po tym odcinku przejrzę ten poprzedni, no ale jednak ja jestem przekonany, że Oxforda wykupiłem, tak więc nie wiem, o co tutaj chodzi, no ale okej, no niestety <clears throat> dość zła informacja, ale pozostaje nam czekać, no i teraz trzeba będzie skupić się właśnie na tym środkowym pomocniku, albo Oxforda znowu ściągnąć, albo tego Loftusa czeka, za ile on, znaczy zależy ile on też jest warty, okej.
Oxford e, zastanowi się Atletico, e, znaczy West Ham oczywiście. Natomiast Clark już dołącza tutaj, dołącza do naszego zespołu, tak więc mamy wzmocnienie na środku obrony. E, Leicester odrzuca tutaj za skrzydłowego, no chyba nie uda się jeszcze w tym okienku kupić takiego skrzydłowego, jakiego bym chciał. E, no ale okej, w takim razie trzeba tutaj e, dodać tych zawodników do pierwszego składu. E, no i niestety teraz ta środ-, środek pomocy dość słabo wygląda po podejściu Oxforda. Na pewno Brown wskoczy do pierwszego składu, bo on ma fajne statystyki, no ale jednak muszę ściągnąć tutaj albo Loftusa, albo ponownie Oxforda, tak więc no nie wygląda to za fajnie. Atletico odrzuca la-, za Lucasa Hernandeza, tak więc on odpada. No i tutaj jeszcze mm, wiadomości od zawodników. Myślę, czy jeszcze mam kogoś tutaj do sprzedania, ale wydaje mi się, że nie. E, z takich zawodników więcej wartych, e, bo sami tu młodzi zostali. Tego Bartona się sprzeda, ale to jeszcze nie w tym okienku, bo szkoda mi go sprzedawać. E, no tak więc chyba nic tutaj więcej nie mam. E, mógłbym jednego S O sprzedać i chyba sprzedam tego, e, o właśnie go, bo jest najwięcej warty. E, no bo mamy czterech S O poza nim, tak więc na spokojnie nam e, wystarczy tyle. Ale przechodzimy już do kolejnego spotkania przedsezonowego. E, no tutaj jeszcze oferta odrzucona, tak więc tego Baileya też się nie uda niestety kupić. No, kolejny zawodnik, e, który chyba nam, e, no, przepada. No i przesymulujmy ten mecz tutaj e, z Eski Sehir, to jest tylko skrót tego klubu, dokładnie się nazywa jakoś inaczej, mm, w sensie, że ma dłuższą nazwę. No ale okej, kolejny trening i tutaj już zmienię tych zawodników. No Oxford, yy, Lookman kontuzja, Oxforda już nie ma, świetnie się dzieje. Yy, dlatego na pewno dałbym tutaj Einę. On się musi rozwijać, bo on będzie podstawowym naszym prawym obrońcą. No i może za tego Palmera dajmy tutaj tego Clarka, niech on się rozwinie też. E, tak samo jak jest fajny właśnie Palmer e, rozwinięty. E, no i czekamy, Woodman siedemdziesiąt jeden, no wspaniale się rozwija. E, no ale mimo to, no gdzie jest Oxford? On przecież był jednym z lepszych młodych zawodników w naszym klubie. No a niestety, no zarząd nam go, jeszcze kontuzja jakaś, zarząd nam go zwinął. E, no zgadzają się tutaj na wypożyczenie Oxforda. E, no ale niestety, no, no szkoda tak wydawać pieniądze na coś, na co już nie dość, że wydaliśmy pieniądze, e, to jeszcze ten zawodnik już był nasz po prostu, a on nagle wraca z tego wypożyczenia do West Hamu, tak więc no niezbyt mi się to podoba. E, Lookman się nie czuje na siłach, oczywiście, że go nie, nie wypuszczę e, z taką kondycją.
No i jeszcze myślę, że można by wypożyczyć tak jakiegoś zawodnika, tak jak to zrobiliśmy z Woodmanem, bo na pewno pod koniec sezonu będziemy mieli dużo więcej pieniędzy niż mamy obecnie. No i dwa do zera zwycięstwo jest znowu z jakąś turecką ekipą, tak więc jest spoko. Okej, mm, chciałbym jeszcze napastnika ściągnąć jakiegoś, no tylko właśnie kogo to jest pytanie. Mam na oku dwóch. Pierwszym z nich jest tutaj Armstrong, zawodnik z Newcastle. On ma fajne statystyki, jest szybki, no i ogólnie chciałbym go właśnie kupić. Tylko właśnie ile? dwa miliony widzę musielibyśmy za niego wyłożyć. No to jest dość duża kwota, dlatego może pokuśmy się tu także o jakieś wypożyczenie. Albo mogę ewentualnie dać naszego jakiegoś zawodnika, który nie występuje zbyt często. Tego Boko najchętniej bym dał, ale może jeszcze nie. Kto tu jest coś warty, a go nie używam? No ciężko takiego zawodnika znaleźć. Ten Roberts, chociaż nie on jest zmiennikiem na S P O, ten może napastnik za napastnika i byśmy dopłacili może półtorej miliona. No zobaczymy, może się zgodzą. Jeżeli nie, to oczywiście poszukamy kogoś innego jeszcze. No tego skrzydłowego to jednak nie w tym okienku, po występach w Eurolidze, wtedy się kogoś kupi w ogóle. Są już tutaj grupy, jeszcze nie ma, musimy czekać, aż się eliminacje skończą. No ale chyba najważniejsze, że wystąpimy w ogóle w tej Lidze Europy, tak więc e, no mieliście rację. No i jest oferta za tego środkowego obrońcę, tak więc ja nawet tutaj się <clears throat> nie będę kłócił, przyjmuję to, niech on już odejdzie. No i będziemy mieli e, jakieś zawsze dodatkowe pieniądze. Do tego usuwamy tutaj wiadomości, żeby mieć porządek. No i przechodzimy do spotkania półfinałowego. E, no a tutaj oferta nie do przyjęcia niestety. Tak więc usuwam go, no i zwiększę w takim razie tą kwotę. E, dwa miliony sto, tyle mogę dać za niego. Jeżeli się zgodzicie, no to będę zadowolony, jeżeli nie, no to peszek. E, symulujemy oczywiście te spotkanie także. No i czekamy na wynik zero do zera i niestety po rzutach karnych odpadamy, do tego Eina z kontuzją jakąś. Mam nadzieję, że nic tam groźnego. <clears throat> Lookmana znowu można dodać, bo już się kontuzja jego skończyła. E, tak więc lecimy sobie dalej. Za chwilę będziemy kończyć odcinek, bo znowu piętnastominutowy gdzieś wyszedł. E, jeszcze tutaj już ledwo mówię, bo niestety gardło mi wysiada. No i okej, mamy jakieś odpowiedzi? Chyba nie, ale za to dostaliśmy osiemset dwadzieścia tysięcy, tak więc jest okej. Kontuzja zawodnika na dwa miesiące, Eina wypada ze składu. Oj, co tu się, co tutaj się dzieje?
Eee, no słabo, słabo. Oxford odpadł. Znaczy mamy już go z powrotem, no ale tylko znowu niestety na wypożyczenie. O, i Newcastle przyjmuje te dwa miliony sto, tak więc będziemy mieli tutaj napastnika takiego e, porządnego poza Lookmanem i myślę, czy nie przejdziemy na formację na dwóch napastników może. E, jeszcze zobaczymy, ale póki co chciałbym dać tutaj mu ważnego zawodnika, chociaż może niech będzie kluczowy, bo nie wiem, czy się zgodzi. Tak więc dajmy kluczowego. No i ściągam go, bo on ma fajne statystyki ogólnie. Pisaliście także o, o Iheanacho, ale on jest też już tak oklepany, że nie chciałem go ściągać. Chcę pograć jakimiś zawodnikami, którymi jeszcze w tej Fifie nie miałem przyjemności. Dlatego odrzuciłem właśnie tą propozycję Iheanacho. No bo jednak jest to dość oklepany zawodnik. Okej, ile ma tutaj Armstrong? sześćdziesiąt osiem i dziewiętnaście lat, tak więc z Lookmanem można powiedzieć będą walczyć o pierwszy skład. Ogólnie statystyki mają obydwoje bardzo fajne, tak więc będzie tutaj e, walka właśnie o podstawową jedenastkę. My możemy sprzedać tych niektórych zawodników, bo na pewno nie wszyscy się tutaj przydadzą. E, myślę, jak to na ławce tutaj rozmieścić. E, może tak i dajmy Oxforda jeszcze tutaj. I w tym wypadku Oxford wejdzie za Browna, tak więc tak to będzie wyglądać przynajmniej na początku tego sezonu. No a na dzisiaj to będzie tyle, tak więc ja wam dziękuję za obejrzenie. W kolejnym oczywiście kolejne tutaj ruchy na rynku transferowym, tak więc dzięki za obejrzenie, do usłyszenia, no i cześć.